Cześć wszystkim, witam was w dziewiątym odcinku z Cursed Treasure. Troszkę jeszcze zamierzam sobie pograć w tą grę, ponieważ nie za bardzo jestem zadowolony z tego, że nie mam tutaj wszystkich złotych gwiazdek. Przejrzałem sobie trochę fora tej gry i dowiedziałem się czegoś na temat maksymalnego poziomu. Otóż jest on nieskończony w zasadzie. Tylko na około poziomie właśnie 40 powinna być już możliwość, żeby rozwinąć właśnie wszystkie te umiejętności na maksa. Kiedy już rozwinę na maksa te umiejętności, to podejdę jeszcze raz do tych poziomów i zobaczymy, czy uda mi się wszędzie zrobić złoto. Jeżeli się nie uda zrobić wszędzie złota, to najwyżej trudno. I no nie wiem, będzie się próbować czego innego, jakichś różnych, może innych sposobów. Ponieważ tak, zależałoby mi mieć właśnie złoto, ale żeby też nie zadręczać może was tymi filmami, bo i tak pewnie jeżeli kogoś nie obchodzi zdobywanie złota, no to będzie skipował zwyczajnie. I dlatego ten odcinek może być ostatnim takim w miarę normalnym, ponieważ po nim oczywiście jest plan, żeby dzisiaj zdobyć poziom 20, żeby już rozwinąć i zobaczyć, jak działa tutaj ulepszenie zamrażające właśnie dla tej niebieskiej wieży. No i później chyba do 40, no myślę, że na pewno do 40 już sobie dobiję samemu. Tak będzie chyba najlepiej, najrozsądniej. Ponieważ jak już dobiję do 40, no to będzie łatwiej, żeby tam parę tych ostatnich poziomów zrobić i tak będzie najfajniej. No i dobrze pomyślałem, żeby zacząć tutaj już rozwijać bardziej pod sam koniec to. Więc tu postawię chętnie jeszcze jeden wulkanik. Oczywiście porozwijam tutaj priorytetowo te środkowe wieżyczki, ale głównie właśnie tam się przyda porozwijać coś. I no dobra, może tutaj jeszcze jedna wieżyczka. Ponieważ jak przechodzą właśnie te selfiki, no to zaczynają się odkrywać właśnie w tych okolicach i dlatego tam będzie najlepiej. Scorching Area czy radiacja? Może radiacja. O, dobrze go wystraszyło. W sumie to na farcie trochę. No i tak będzie, no chyba zwyczajnie najlepiej. Jeszcze myślę, czy tam, co tam mógłbym postawić, jaką wieżą. Czy ta by się najbardziej opłacała? Może. Ma największy zasięg, więc ewentualnie może ich tam jeszcze trochę podstraszyć jakby, nie?
No i tu chyba reszta mogą pomieszczać jakieś różne takie po prostu. <laughs> W miarę tańsze rzeczy. O! No i opłacało się tam z dużym zasięgiem wieżyczkę postawić. Może teraz jakaś tutaj niebieska, no czemu nie? Fajnie by było już teraz zdobyć brylianta na tej mapce, ale oczywiście szansa na to zbyt wielka nie jest. Ale jakby się udało, to oczywiście bardzo spoko. Tej balisady chyba w ogóle nigdy się nie opłaca używać na tych wieżyczkach. Więc nie będę <laughs> chyba jej już nigdy kupował. Ale za to, jeżeli chodzi o wulkanik, to zawsze i radiacja, i to drugie. Zależnie od sytuacji, jest w porządku. No a z tą maną to chyba też niezbyt. Chyba że akurat byłoby to jakoś bardzo wskazane. Szczególnie. Dobra, 285 poziom. Tutaj niech będzie 238. I już jest ponad połowa tego poziomu, fajnie. No szczerze mówiąc, to jest chyba nie taka mała szansa, żeby tutaj zrobić nawet maksik. Czy tutaj mi się opłaca stawiać tą wieżyczkę? Ona ma strasznie mały zasięg. To jest chyba średnio. To może już bardziej gdzieś tam, ewentualnie. Albo też tutaj. I pod ten rozwinąć pod nie radiację, tylko pod scorching. Kiedy to już jest rozwinięte. No może to będzie spoko w miarę pomysł. Dobra, teraz już chyba nie za bardzo jest to ważne, co gdzie postawię, bo i tak radzę sobie bez problemu te wszystkie wieżyczki. No chociażby tutaj mogę to postawić, wiadomo. O, level up. Zapominam cały czas. Kurde, ale ja mam kasy. Aż za dużo prawie. Dobra, to tutaj może jeszcze jeden wulkanik, jedna tempelka. I może tu jeszcze to. Wiem, mam bardzo dużo level upów. Powinienem w końcu to poulepszać. Dzięki temu wszystkiemu, że rozwinąłem sobie złoto za przeciwników w tej kasy jest aż nadto. To naprawdę sporo pomagało. Dobra, prawie więcej kasy. O, na kolejną taką wieżę. Super. I to już jest prawie koniec. No cóż. No to ja tylko liczę w takim razie, że uda się załatwić tego gościa. Może zmniejszę szybkość.
No i kurde, niestety wziął tego diamenta, więc nie będzie perfekta. Jego umiejętność znikania była dosyć mocna w tej misji. Bardzo długo wytrzymał. Więc trzeba tu będzie pomyśleć, żeby coś jeszcze inaczej zrobić, ale na razie nie za bardzo wiem co. No nie, nie mam pojęcia. Chyba trzeba by bardziej ulepszyć te umiejętności właśnie o Fire Mastery albo Ice Mastery, żeby już na początku pierwszy strzał w niego dał coś fajnego. No i popowtarzamy sobie tych parę kolejnych poziomów. Ile tam się uda powtórzyć, to spoko. Może dzisiaj trochę dłużej, żeby ten już 20 poziom faktycznie osiągnąć. I potem to już różniasto. Dobra, jak to teraz rozwiązać? No od razu tych ziomków się nie pozbędę. Więc mogę ogólnie już tutaj pomyśleć, coś postawiać. Może tu taka wieżyczka będzie w porządku. Tutaj mam bardzo dużo miejsc na te wieżyczki zielone, więc chyba lepszą opcją będzie tutaj templa pod radiację może. A ta będzie pod Scourge'a. Tak się zastanawiam, ale nie mam pojęcia. Tutaj na pewno trzeba postawić, wiadomo co. <clears throat> Ale to ma w ogóle porypany zasięg. Sporawy. Myślę, czy jeszcze tutaj by to było w miarę potrzebne, żeby umieszczać temple. Strasznie słaby ma tam zasięg, czyli chyba raczej średnio. No i co? A po kolei te wieżyczki już. No tak, przyspieszy się czy coś, wiadomo. Level up. Level up. No zaraz będę miał tyle tego złota, że będę mógł jeszcze stawiać wieżyczki, mając ulepszone je na maksa wszystkie. A atakować, proszę. Okej, dali radę się pozbyć, super. Nie musiałem tutaj się wysilać z jakimiś umiejętnościami. Dobra, co teraz by tu umieścić? Może kolejnego straszaka w tym miejscu? Taki w miarę dobre miejsce na to. Myślę, że jeszcze sobie chętnie tu coś postawię. O właśnie. Bo całkiem fajne miejsce tam jest. I wydaje mi się, że tam tuż przy gnieździe aż takiej wielkiej opłacalności nie będzie, żeby coś umieszczać. No chyba że jakieś ninja przyjdą. Ale tego jeszcze nie wiem. No. Nie wiem, czy będzie bardzo opłacalnie, żeby tam coś jeszcze stawiać. Dobra, oczywiście level up. I teraz tak. Scorching czy radiacja?
Dobra, niech już będzie ta radiacja, a tutaj zrobimy scorching. To będzie bardziej męczyć tych, co będą tutaj wyżej trochę. No. Dobra, zmniejszam szybkość, bo chciałbym jeszcze coś umieścić gdzieś. Wieżę, może tutaj. O, następne. Jak najwięcej tych straszaków, tak. I teraz może coś leśnego, tylko leśne w jakim miejscu? Może tutaj? Sporo fajnych miejsc, żeby tu coś poumieszczać. No, oczywiście straszak. Zaraz się okaże, że znowu będzie excellent kolejny. Ha, nie zdziwmy się. Już mamy tak ulepszone te wieżyczki wszystkie, że prawie że bez problemu, żeby w ogóle nie podeszły żadne potworki. No bo to się powtórzy najwyżej raz i już będzie łatwizna. 238 ulepszenie, super. Gdzie i co teraz? Wszystko kosztuje mniej więcej tyle samo. Może Temple w tym miejscu? W miarę w porządku. Miejscówka. Dobra, atakować, atakować, kurczę. W ogóle 320 many tylko mam. Wydawało mi się, że było tego kiedyś troszkę więcej. Dobra, 180, teraz może coś w tej okolicy? Nie wiem. Albo zrobię sobie tutaj miejsce. O. Tak, to będzie najlepsze. I ewentualnie jeszcze może... A dobra, podrzucę tam pod sam koniec coś. W razie czego na wszelki wypadek. I jeszcze najchętniej właśnie tą wieżyczkę i... No, atakujcie. Jeszcze jakąś tą straszokową na sam koniec. Taki potrójny zestaw. <laughs> Żeby w razie czego nie przeszło nic. Dobra. Bierz mi ten scorching na chociaż jednej. Zobaczmy teraz, ile nam da. Oj, raczej dużo da. <laughs> Jeszcze jakby ich straszyły te wieżyczki w tamtym akurat miejscu, to by było niezłe. Które z tych miejsc będzie bardziej strategiczne? Może tamte? Dobra, to teraz wracamy znowu tutaj. No, może ulepszę najpierw. No, leśną by chyba wypadało tutaj. O ile będzie miała zasięg? No, będzie miała. Do czegoś tam zawsze. No i kurczę, zaczyna brakować miejsca na te wieżyczki, tak w sumie. <laughs> Oj, oj. Dobra, nie przechodziły, całe szczęście. Radiacja. Jakby się ta radiacja faktycznie nakładała, jeju, to by było tak superancko. Okej, parę tam przechodziło nieładnie, prawie że. Więc ja bym tu już polepszał te bardziej dalsze wieżyczki w pierwszej kolejności.
No właśnie, właśnie po to. Ulepszał. Może tu jednak postawię tą wieżyczkę. Może coś tam się przyda. I może tu kolejna. O, w rogu, fajnie. No i ulepszenia, bo dawno nie ulepszałem nic. To będzie już ulepszenie za 285 aż. Wow. A i za chwilę będzie koniec w ogóle. Niedługo już ostatnia fala. Fajnie. I nawet się chyba uda Brilianta zrobić. Już nie wierzę, żeby się nie udało. Ten gościu nawet nie ma specjalnej umiejętności. No i bardzo dobrze. Wszędzie level upy. Nic nie ulepszone. Będzie poziom 20? Niestety zabrakło trochę expa. Ale jest bryliancik. No i bardzo fajnie. No to co, próbujemy teraz ten Crossroads nieszczęsny. Który za pierwszym razem kiedyś tam próbowałem i się trochę nie udało. No troszeczkę się nie udało. Ale teraz jestem dobrej myśli i może teraz jak trochę lepiej, bardziej jestem ulepszony, to w miarę to wyjdzie. <laughs> Zobaczymy. No nie mogę tam umieścić tej wieżyczki niestety. No na początek pozgarniam może te miejsca duchowiańskie czy coś. Żeby przy okazji trochę więcej many jeszcze przychodziło mi. No i priorytetowo chyba będzie trzeba naspamić właśnie wokół tego wszystkiego. I może tak umieściłbym tam wieżę, ale postanowiłem jednak ulepszyć wcześniejszą. No okej. Teraz tu będzie dobra wieża. Wydaje mi się, że tutaj na jednej będzie dobry scorching, a tam jednak radiacja jakaś, żeby ten zasięg im zwiększyć jeszcze. No chyba tak. Albo wszędzie radiacja, żeby te wieżyczki wszystkie po środku miały szansę. Spore. Chyba ta. Dobra, z obu stron będzie się to opłacało umieścić w końcu. Ale no, najpierw trzeba uzbierać kasę, rzecz jasna. No jakby... O właśnie, właśnie, właśnie. No, znaczy brylianta już nie będzie, ponieważ właśnie te cwaniaki. W związku z nimi nie wiem, czy kiedykolwiek <laughs> zrobię tutaj brylianta, ponieważ one znikają na tak długo, że no praktycznie dochodzą tam na sam koniec. I jest to no spore utrudnienie, nawet teraz jak już mam znacznie bardziej poulepszane te wszystkie wieże. Nie wiem, jakby to trzeba było zrobić. Bym musiał... No nie mam pojęcia, po prostu. Całkowity brak pomysłu jakiegokolwiek.
Dobra. To tu może... O. No niech będzie burning. Z dwóch różnych stron. A, miałem im radiację zrobić. No trudno. O, widzę, że chyba już straciłem jeden diamencik, niestety. Nie wiem, trzeba by być naprawdę porąbany, żeby tutaj zrobić złoty medalik. Ja widzę, że jeszcze kiedyś samemu trochę popróbuję i po wbiciu 40 może będzie to w końcu <laughs> jakoś możliwe. Jakkolwiek. Dobra, tu może kolejny wulkanik i kolejny taka wieżyczka. Dobra. A no tak, zapomniałem, że cały czas nie korzystam z tego frenzy i innych meteorytów. To też zdecydowanie dużo by dało, gdybym tylko w to klikał. Dobra. A właśnie. No tak. To ma sens. Jak są bardziej ulepszone te wieżyczki, to mogą ich jeszcze zburningować. A to niech też będzie Scourge i niech te będą pod radiację, tylko wszystkie. Tak będzie najlepiej. No jak się okaże, że tylko jeden stracę, to też nie tak źle chyba. <laughs> Dobra, level up. 238, czy tam chcę? No, akurat mi nie wystarczyło. <laughs> I co i gdzie teraz? Chyba po dwóch różnych stronach. Coś tam i... Teraz może tu? No, bo poziom jest cały czas i ja go wciąż nie kupiłem. Te 238 kasy. Dobra. I teraz zaś po drugiej stronie się zrobił on od razu. Cyk. No te ceny oczywiście też mają znaczenie, które z czasem będą mniejsze. Im dłużej się będzie grało. Oj, widzę, że tutaj już chyba może być tak, że stracę całkowicie. Chyba że jeszcze jakoś da radę to wybronić. Jakoś. Dobra, atakować. Przyspieszę trochę. No, wybronię bez problemu. 285 na tamtej wieżyczce. Wciąż mam 5. A już prawie koniec, jeszcze tylko parę fal przed nami. No najgorzej z tymi ninjami na samym początku. Na nich trzeba tego meteoryta walnąć, no i tyle. Na nic tej many nie wydaje, więc można by chociaż na to. <laughs> Czy w jeszcze jakimś miejscu będzie przydatna wieża, czy już powinienem się raczej skupić tylko na ulepszaniu ich? No w sumie to jest ulepszenie za 285, to może poczekam. Bo czemu nie? Chyba też im większy burning, tym ci przeciwnicy więcej tego zdrowia tracą z czasem. No i boss to bez problemu. Go tam wystraszyli ładnie. No i w końcu będzie poziom do góry.
I bardzo super. No i w końcu mamy Freeza, który może coś tam da. Tylko co ja chcę ulepszyć stąd? Mana Generation niezbyt. Fear. Fear jest spoko. Fire Rate, kiedy Frenzy aktywnie korzystam z Frenzy. Maksimum mana takie sobie i mana na początku. No tutaj chyba najlepiej ten Lich King będzie działał ze wszystkiego. Żeby to doświadczenie jak najszybciej te wieże zdobyły, bo dla nich doświadczenie to jest tutaj jedną z najważniejszych rzeczy, żeby w ogóle miały to. Więc no, wbiliśmy sobie 20 poziom. No to sobie, no nie wiem, jeszcze trochę chwilę pogram, a potem przejdę do ekspienia ostrego. Dobra. Teraz co? <laughs> Dwie wieżyczki takie, chyba, będzie spoko. Oczywiście jakaś by tam się przydała, ale nie mam many jeszcze. Więc może najpierw dymki zapełnię. Dobra, atakujcie. Chcę tu manę jak najszybciej mieć, żeby móc postawić tam, o właśnie, tą wieżą, że mogę tutaj strzelać z radiacji, no. Teraz już można pokombinować z innymi wieżyczkami. Atakować! No tutaj chyba też będzie kwestia bardziej tego, no, nawalania tymi wieżyczkami na całych tych dwóch liniach najlepiej. Wydaje mi się, że już w połowie gry powinien być wystarczająco, żeby móc mieć to wszystko właśnie. Tylko chyba bardziej właśnie będzie się opłacało stawiać tam wieżyczki i ulepszać te środkowe, ponieważ one sięgają do dwóch rzeczy naraz. I to jest chyba ważniejsze nieco. Oj. No dobra, bez problemu sobie poradzili. Dobra, no na przemian, na przemian. I może jeszcze tu zetnę drzewko i tutaj. I ulepszenie. <gasps> Ale to jest już tanie. Ja pierdaczę. 128 zł tylko. Taka taniocha. Powoli zaczyna się bardziej opłacać w ogóle spamować samymi tymi niebieskimi wieżyczkami. Zastanawiam się, czy właśnie też nie ulepszę u innych, wiesz, od razu właśnie tego, żeby jak najszybciej levelowały się i żeby tańsze były. Bo to w sumie chyba będzie najwięcej dawać ze wszystkiego. A jak zrobię tutaj brylianta, to nawet zabawnie będzie. I oczywiście chcę fire rate, bym chciał jak najwyższy. Więc niech będzie tutaj radiacja. I zaraz tu jeszcze postawię Scourge'a jednego. Oj, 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 oj. Ale sobie poradzili pięknie. I ten niech tu będzie zaraz pod... A dobra, jeszcze ich w pół mieszczą.
A może wszystkich pozmieniać na obrażenia obszarowe? Jakby się okazało, że ta radiacja mało co daje. Albo wiem, on ma zasięg tam, więc niech ta druga będzie miała też radiację, a te dwie pośrodku niech mają właśnie co innego. I tak będzie chyba najsuper. 213, bardzo dobrze. Kolejne ulepszenia, mnóstwo ich leci. Może tam? To w sumie będzie miało zasięg też i na dół, co spoko, całkiem. Ale sobie tam bezproblemowo radzą. Nawet nie trzeba już cokolwiek tam umieszczać. Dobra, może tam pod koniec już tylko. Fajne są te gierki, jak już ma się o wiele lepiej ulepszone te wieże wszystkie. To już jest sama przyjemność grania. Wcześniej to trzeba było się zastanawiać nad strategiami i wszystkim. Teraz to prawie, że to wszystko jest aż za proste. Dobra, jest i tam level up. No tam sobie w ogóle radzą tak, że o. Bez problemu. No chociaż te ninja tam sobie ładnie cisną. Więc nie wiem, czy właśnie zaraz nie poumieszczam tutaj takich różnych wieżyczek, żeby miały większą szansę, żeby ich tam dojechać jeszcze. Żeby maksymalnie zmniejszyć szansę na to, że tam dotrą do końca samego. 95. Reinton oczywiście. Kiedy jest jedna jakakolwiek z tych O, w końcu! In the same scorching area. 95. Zobaczmy, jak teraz to będzie działało. Wow. No, działa jak dla mnie wyśmienicie. <laughs> Nie przechodzą. No, oprócz tych ninjasów oczywiście. Cwaniaków. No, ale ninjasy to ninjasy, wiadomo. 238. Myślę, co jeszcze i gdzie jeszcze bym mógł umieścić te wieżyczki, żeby one tam pod sam koniec nie miały takiej wielkiej szansy, żeby przejść. Może użyję zaraz meteorytu, ponieważ nie jestem pewien, czy nie przejdą. A właściwie to nie, no spoko. 425? No czemu nie? <laughs> Już ulepszony na maksa. No i co, przejdzie Bart, czy nie przejdzie Bart? No <laughs> chyba raczej nie przeszedł. No i super, no i tak sobie będę powtarzał właśnie te wszystkie misje.
Wydaje mi się, że powinno mi się udać całkiem sporo ich zrobić na Brilliant. Po sam koniec pewnie będę expił tylko 15 poziom, bo on daje najwięcej tego doświadczenia. Chyba że będę za dużo tracił diamentów, to może jakiś starszy będzie równie albo bardziej opłacalny. Skille wszystkie przynajmniej jeden poziom kupowałem, więc widzieliście, jak działają i raczej nie będzie problemu, jeżeli rozwinę je sobie we własnym zakresie na maksa. Oczywiście na sam koniec przedstawię co i jak, czyli w kolejnym odcinku, co co daje i tak dalej. I zobaczycie, jak mi pójdzie, no, z jakąś tam misją, której może jeszcze w jakiś sposób nie skończę na Brilliant. Chyba że będzie taka sytuacja, że prawie wszystkie misje zrobię na Brilliant, tylko zostaną mi jakieś stare egzelenty. I wtedy może trochę szybciej zacznę, żeby nie było, że zrobię jedną mapkę i koniec. To może być trochę za krótko. Dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że no, będziecie oglądać kolejne. No, z tej gry będzie jeszcze tylko jeden ostatni odcinek, więc do innych filmów na razie.